Moje ulubione mantry, które mnie leczą z perfekcjonizmu, a pozwalają mi pozostać sumienną osobą, to jest na pewno taka mantra, którą wzięłam od mojego męża. Powinnam powiedzieć to w podcaście. Tak, to już jest ten moment, bo chyba w podcaście tego nie było. Kilka lat temu, ze 2-3 lata temu, mieliśmy taki układ z moim mężem. Teraz jest to troszeczkę luźniej, bo mamy starsze dzieci, ale wtedy to był bardzo mocny układ z moim mężem, że zawsze w środę o tej 17, kiedy on wracał z pracy, ja zamykałam się w biurze i zajmowałam się swoją pracą, bo oczywiście mam mnóstwo rzeczy, ja mam taką ogromną listę rzeczy do zrobienia, która jest nierealna, no i kiedyś trzeba ją odhaczać. Więc od tej 17 mój mąż przejmował dzieci, wszystkie, całą trójkę i ogarniał ich. Spędzał z nimi czas oczywiście, robił kolację, sprzątali coś w chacie, robili jakieś tam swoje rzeczy. Ja w ogóle nie istniałam jako mama w te środy. I to doprowadzało do tego, że ja mogłam się w 100% skupić na mojej firmie, mój mąż mógł się w 100% skupić na takim totalnym byciu rodzicem, takim totalnym byciu rodzicem. I on miał swoje super efekty po tym, ja miałam super efekty. I to był taki czas, uwielbiam w ogóle te środy po dziś dzień, natomiast wtedy to było dla mnie, to był mój warunek rozwoju. I słuchawki wyciszające dźwięki, zamknięte drzwi na klucz nie istnieje. I pamiętam taką jedną środę, to było gdzieś na jesień, bo już było tak, to był taki ponury dzień w ogóle. I otwieram drzwi o tej 20 chyba drugiej albo trzeciej, więc już wszyscy śpią dawno. Mój mąż siedzi na sofie w salonie, ogląda koszykówkę. No i ja sobie przychodzę, no biorę tą, idę po tą herbatę pewnie, jakoś już wychodzę z tego trybu pracy. No i widzę co. Czeka na mnie jakaś tam późna kolacja, bo oczywiście ja nie istniałam przez długi czas. Jest posprzątane, tak jak lubię, oprócz tego, że blaty bym trochę inaczej wyścierała, a to jest mój klimat. No i fajnie, wszystko spoko, po czym podreptałam do pokoju moich dzieci, tam otulić kołderką, zobaczyć, co tam się dzieje. I moja najmłodsza córka, ona zawsze miała takie bardzo długie włosy, więc zajmowanie się jej włosami bardzo długimi i bardzo gęstymi polega na tym, że jednak bez względu na wszystko, w nocy o północy trzeba te włosy rozplątać z warkocza, rozczesać, może czymś popsikać, żeby lepiej się rozczesywało i spleść ten nowy warkocz na noc. Po prostu fajnie nam to później działa. No i ja widzę, że to jest warkoczyk, który ja z rana zrobiłam, czyli mój mąż tego nie zrobił. Ja oczywiście zeszłam do salonu i mówię do mojego męża, dlaczego? No nie, ten warkoczyk nie jest zrobiony, a co z tymi blatami? Jezu, no po prostu masakra. I mój mąż powiedział wtedy magiczne zdanie, które mnie zatrzymało strasznie. Powiedział wtedy takie zdanie, nie przerywając oglądania koszykówki, i tak dużo zrobiłem.
To nie było w żaden sposób negatywne, to nie było w ogóle w jakiś sposób, nie wiem, nawet pasywno-agresywne. To po prostu było stwierdzenie, takie zupełnie, zupełnie neutralne i tak dużo zrobiłem. I ja wtedy poczułam taką moc tego stwierdzenia, że postanowiłam sobie zacząć to wmawiać czasami. I pamiętam inny moment, nawet nie wiem, czy parę miesięcy później, czy dłużej, kiedy sama powiedziałam tak mimochodem to stwierdzenie i tak dużo zrobiłam i naprawdę w to wierzyłam.